Nowy rok, nowa ja. Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w pierwszym pełnoprawnym odcinku mojego podcastu w 2025 roku. Ja nazywam się Maja, ten podcast to Perspektywa PaniMajo i dziś chcę trochę pogadać o tym, co zazwyczaj nachodzi nas w nowy rok. Bardzo często dla wielu z nas nowy rok to czas na nowy, świeży start. Zaczynamy planować, wyznaczamy sobie ambitne cele i jakieś postanowienia i bardzo szybko je porzucamy. Dlatego postanowiłam wspólnie z Wami zastanowić się, dlaczego tak się dzieje. Chcę podzielić się z Wami moimi doświadczeniami, tym, co zadziałało, a co zupełnie mi nie wyszło. Opowiem o tym, jak korzystam z różnych narzędzi, od analogowych kalendarzy czy jakichś tam planerów, po program taki jak na przykład Notion, czy Vision Board, czy inne różne opcje. Więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to oczywiście zapraszam do słuchania dalej. Jeszcze nie tak dawno zaczynałam każdy nowy rok z bardzo ambitnymi planami i postanowieniami. Byłam pewna, że tym razem to już na pewno dam radę przeczytać te 52 książki w ciągu roku. Że tym razem uda mi się rozwinąć mój Instagram do 20 tysięcy obserwujących. Że w końcu nauczę się hiszpańskiego. No i oczywiście zwiedzę przynajmniej 5 nowych krajów. Wszystko to skrzętnie zapisywałam sobie w jakimś notatniczku, no bo przecież wiadomo, że żeby cele udało się osiągnąć, to muszą być one zapisane. Problem w tym, że po pierwsze zaczynałam to wszystko trochę od dupy strony i brakowało mi podstaw, czyli jakiegoś systemu, strategii. A po drugie, zanim w ogóle weźmiemy się za planowanie nowego roku, warto dokładnie i tak serio skrupulatnie przyjrzeć się temu, co działo się w poprzednim. Jakie plany miałyśmy wtedy, co udało się zrealizować, a co nie. A jeśli nic tak naprawdę w 100% nie udało się zrealizować, to może chociaż ile z tych 100% zrobiliśmy, zrobiłyśmy? Jakie w ogóle kroki podjęłyśmy? Co spowodowało, że odpuściliśmy? Czy te plany to w ogóle były nasze? Czy może jednak ten nasz cel wcale nie był nasz? Myślę, że na początek opowiem Wam o takich najczęstszych błędach planowania. Oczywiście to jest z mojej perspektywy i mojego doświadczenia, więc nie każdy musi tak mieć. Po pierwsze, brak jasno określonych celów i pytania dlaczego.
To coś, co przydarzało mi się chyba najczęściej. Oczywiście, że cel przeczytam 52 książki w ciągu roku brzmi bardziej spektakularnie niż będę czytać codziennie minimum przez 5 minut. Ale wiecie, tu nie chodzi o to, że cel ma być spektakularny tak, że nie wiem, jak go powiesz babci, to ona wyskoczy z kapci. <laughs> Tutaj chodzi o to, żeby cel był jasno określony i mierzalny. I on wcale, ale to wcale nie musi być dla nikogo imponujący. Bo jeśli jest to coś, na czym Wam zależy, to tak naprawdę tylko Wasze zdanie w tym temacie powinno Was interesować. To prowadzi nas do bardzo ważnego czynnika, który może mieć ogromny wpływ na to, czy w ogóle trzymamy się swoich postanowień. A mianowicie określ swoje dlaczego. Kiedyś nie do końca rozumiałam, czemu to jest takie ważne, ale uświadomiłam sobie, że jeśli odpowiedzią na dlaczego mam czytać 52 książki jest, bo trzeba czytać książki, no to w ogóle nie jest argument, który mnie do czegokolwiek przekonuje. W temacie czytania książek przykładowymi odpowiedziami na moje dlaczego jest, bo mnie to relaksuje i pozwala oderwać, nie wiem, głowę od natłoku myśli. Czyli w domyśle dbam o siebie. Bo lubię to robić i po prostu sprawia mi to przyjemność. Bo mogę dowiedzieć się albo nauczyć czegoś nowego, a rozwój jest dla mnie ważny. Bo z niektórych książek mogę wyciągnąć jakieś, nie wiem, wnioski, pozwalają mi zmienić perspektywę myślenia, a informacje, które są w nich zawarte, mogę na przykład wykorzystać w życiu. No i na przykład, bo chcę zmniejszyć czas spędzony siedząc z nosem w telefonie i bezmyślnie scrollując internet, co powoduje u mnie przebodźcowanie i złe samopoczucie, to też jest całkiem dobry argument. I to było takich kilka przykładów, ale serdecznie Wam polecam metodę dlaczego i pamiętajcie, że Wasze dlaczego może nie mieć najmniejszego sensu dla kogoś innego, ale jest wasze i to Was ma motywować do zmian. W ogóle odpowiadając sobie na pytanie dlaczego, krystalizują się także nasze wartości, którymi cele myślę, że powinny być podszyte. Idąc dalej, jeśli chodzi o błędy w planowaniu, to brak mierzalności celu. To trochę łączy się z tym, co mówiłam w ogóle przed chwilą, bo kiedy nasz cel to będę więcej ćwiczyć, to nie daje on nam żadnego konkretu, do którego możemy się odnieść. No bo więcej od kogo chcemy ćwiczyć? A więcej to 2 razy w tygodniu czy 2 razy w miesiącu? A ćwiczyć to w ogóle znaczy chodzić na spacer, biegać czy podnosić ciężary.
No, dużo jest tutaj niewiadomych. Myślę, że zdecydowanie lepiej zamiast będę więcej ćwiczyć, zaplanować sobie będę 2 razy w tygodniu chodzić na godzinny spacer. Albo będę robić codziennie 5000 kroków. Albo będę się rozciągać 3 razy w tygodniu minimum przez 15 minut. Taka mierzalność celu daje nam możliwość monitorowania go, ewentualnych zmian, jeśli okaże się, że jest on dla nas na przykład za trudny do realizacji. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jeśli w styczniu ustalicie sobie jakiś konkretny i mierzalny cel, a okaże się, że na przykład, nie wiem, złapaliście jakąś dodatkową pracę lub się rozchorowaliście po prostu i nie jesteście w stanie go trzymać, to możecie go modyfikować. To nie jest coś wyryte w skale. Więc ważne, żeby być elastycznym, elastyczną, ale przy tym też nie porzucić tego celu, znajdując sobie jakąkolwiek wymówkę. Bo to prowadzi właśnie nas do kolejnego błędu, czyli tej braku elastyczności. Brak elastyczności to w ogóle jest taka niezdolność do dostosowywania planu do zmieniających się okoliczności. I to prowadzi nas właśnie do zniechęcenia, jeśli pojawiają się jakieś trudności. Jeśli chodzi o mnie, to idealnie sprawdza się tak zwany plan minimum, czyli coś, co mogę zrobić, nawet jeśli okaże się, że mam dużo mniej czasu niż zakładałam. Na przykład moim celem jest ćwiczyć siłowo na siłowni 3 razy w tygodniu. Ale kiedy miałam bardzo intensywny czas w pracy albo po pracy miałam sporo innych planów, to mój plan minimum zakładał 30-minutowy trening w domu z YouTube'em, który mogłam zrobić na przykład rano przed pracą, bo pracuję zdalnie w domu i mam taką możliwość. Bardzo ważne jest to, aby planując swoje cele brać pod uwagę swoje zasoby. To kolejny <laughs> bardzo częsty błąd w planowaniu, czyli właśnie nieuwzględnianie, nie wiem, czasu, pieniędzy, jakichś umiejętności, co sprawia, że te cele stają się takie po prostu nieosiągalne. Bo ja, pracując w 100% zdalnie, mogę na przykład chodzić na siłownię przed pracą, na spokojnie później być o 9:00 gotowa do działania. Ale jeśli ty, nie wiem, pracujesz w biurze, do którego musisz jeszcze dojechać, a do tego masz dzieci, które, nie wiem, musisz odwieźć do szkoły rano, czy nawet psa, którego musisz wyprowadzić, to rano może być ci po prostu ciężko wygospodarować dodatkowy czas, więc nie ma sensu wrzucać sobie tego jako cel, no bo doprowadzi to tylko i wyłącznie do frustracji. Spójrz na swój dzień. Zobacz, jak wygląda. Kiedy masz jakieś, nie wiem, małe luki czasowe, w których możesz się na przykład porozciągać. Ale też pamiętaj oczywiście o odpoczynku, bo jeśli zaczniesz się zajeżdżać, to gwarantuję, że rzucisz to wszystko w cholerę prędzej czy później i dodatkowo będziesz się jeszcze na siebie wkurzać. No a tutaj nie o to chodzi.
Kolejnym błędem, który prowadzi do takiej utraty orientacji, czy nasz cel w ogóle jest osiągalny i w jakim stopniu jest w ogóle realizowany, to brak regularnego takiego monitorowania postępów. I opowiem Wam to na moim własnym przykładzie. Jeden z celów, który mam, nie ma do końca daty końcowej, no bo chodzi mi po prostu o regularną aktywność fizyczną. Ja nie dążę do jakiejś konkretnej wagi, ani nie wiem, sylwetki. Zależy mi, żeby regularnie uprawiać sport. No bo wiem, że ma to pozytywny wpływ zarówno na moje zdrowie i sprawność fizyczną, jak i psychiczną. Taki cel ciężko jest utrzymać, no bo nie ma momentu, w którym można celebrować jego osiągnięcie. Dlatego na początku każdego miesiąca wpisuję w kalendarz papierowy i elektroniczny <laughs> treningi w konkretne dni i godziny. A następnie, jeśli uda mi się je zrealizować, to odznaczam je w kalendarzu. Dzięki temu widzę, czy zakładany cel osiągnęłam, czy nie. A jeśli nie, to też zanalizuję, co na to wpłynęło. Takie wnioski pozwalają mi edytować plan, zachowując elastyczność, o której właśnie wspomniałam wcześniej, bez konieczności porzucania mojego celu pod wpływem frustracji. Wspomniałam tutaj też o celebrowaniu osiągnięcia celu. I tu w głowie właśnie pojawił mi się kolejny błąd, czyli brak nagradzania siebie za postępy. Pomijanie tych małych celebracji i nagród za osiągnięcie jakichś etapów prowadzi do utraty motywacji. A jak wiemy, z tą motywacją to bywa bardzo różnie i nie można w 100% na niej polegać. O motywacji będę miała dla Was odcinek, więc niebawem pogadamy sobie o tym więcej. Ale takie regularne nagradzanie się za wytrwałość w osiąganiu celu, a nie za same jego zrealizowanie, myślę, że to świetny sposób na to, żeby umilić sobie samą drogę do osiągania tego celu. Ja na przykład po miesiącu regularnych ćwiczeń, zgodnie z planem, kupowałam sobie wymarzone leginsy, czy tam jakiś top sportowy. Taka nagroda była dla mnie sposobem na właśnie celebrowanie tej mojej regularności, ale także jak już ten nowy strój miałam, no to koniecznie chciałam go wypróbować na siłowni, co stawało się dodatkową motywacją zewnętrzną do dalszych ćwiczeń. I te nagrody, wiecie, nie muszą być jakieś spektakularne i bardzo kosztowne. Mogą być jakimiś takimi małymi przyjemnościami, które sprawiają właśnie, że doceniamy siebie za tą drogę, którą już przeszliśmy i będziemy miały chęć iść dalej. Jestem w ogóle ciekawa, czy wy celebrujecie małe sukcesy, a jeśli tak, to jak? Dajcie mi koniecznie znać o tym w komentarzu. I tych błędów w planowaniu i w tym, dlaczego nam to w ogóle nie wychodzi, pewnie jest więcej. I może jak kolejne wpadną mi do głowy, to uzupełnię ten odcinek, ale na ten moment tu chciałabym się zatrzymać i przejść dalej.
Zastanawiałam się, co mogę dać Wam od siebie, jeśli chodzi o techniki planowania i wytrwania w realizacji celów. Omówię tak to pokrótce, co się u mnie sprawdza, ale oczywiście nie macie obowiązku tego wdrażać. Jednak jeśli jakiś sposób wyda Wam się ciekawy i, nie wiem, może skuteczny, no to bierzcie jak swoje, no problem. Po pierwsze, kalendarz, taki analogowy i papierowy. I jeśli zapytałybyście się moich bliskich, to powiedzieliby Wam, że ja mam fioła na punkcie notatników i kalendarzy. Używam ich na co dzień i staram się je ładnie i tak czytelnie prowadzić, żeby zaglądanie do nich też było dla mnie przyjemnością. Jednak oczywiście zminimalizowałam wszelkiego rodzaju ozdobniki do minimum, <laughs> bo zależy mi na tym, żeby nie marnować czasu. Jeśli chodzi o moje planowanie celów i budowanie nawyków, to zawsze zaczynam od właśnie prostego kalendarza papierowego, bo jest to świetny sposób, by zobaczyć cały miesiąc na raz i zaplanować najważniejsze wydarzenia. Jeśli mam coś zaplanowane z wyprzedzeniem, no to wpisuję to w odpowiednią datę, najlepiej wraz z godziną, żeby mieć pogląd, czy danego dnia mam więcej bądź mniej czasu. Kiedy mam ten pogląd na cały miesiąc, mogę wrzucić też stałe aktywności, takie jak lekcje angielskiego, które zazwyczaj mam zgodnie z harmonogramem. I kiedy mam to wszystko uzupełnione, mogę dokładać kolejne elementy, jak treningi na siłowni, nagrywanie odcinków podcastu, czy nie wiem, lekcja squasha. Jednak nadal pamiętam o elastyczności. To, że pierwszego dnia miesiąca mam wrażenie, że uda mi się wszystko zrealizować, no to w danym tygodniu bądź dniu może okazać się, że wypadło coś niespodziewanego i muszę zmienić plany. I to jest okej. I modyfikacje w ogóle są okej. Są dni, w których na przykład poziom mojej energii i samopoczucia są tak niskie, że ja po prostu odpuszczam i daję sobie czas na regenerację. I staram się nie traktować tego jako wymówki. Po prostu skupiam się na tym, jakie sygnały wysyła mi mój organizm i staram się adekwatnie na nie reagować. Druga rzecz, której używam, ale nie jakoś bardzo regularnie i systematycznie, to aplikacja Structured. Structured się pisze. Mam ją na telefonie. Pozwala mi ona zaplanować dokładnie godzinowo aktywności danego dnia. I ja jej używam zazwyczaj wtedy, kiedy nagromadzą mi się rzeczy do zrobienia i chcę wiedzieć, jak rozkłada mi się to czasowo i na przykład ilu minutowe czy, nie wiem, godzinne przerwy mam między konkretnymi zadaniami. To pozwala mi na przykład zaplanować, nie wiem, czas na dojazd i sprawdzić, ile czasu mam między konkretnymi rzeczami do zrobienia, na przykład na, nie wiem, odpoczynek, krótki spacer czy zrobienie sobie herbaty. No i ja jestem taką osobą, która jeśli ma coś, nie wiem, na przykład w sobotę zaplanowane na godzinę 15, to ja od rana mam już wrażenie, że nic nie mogę zrobić, no bo się przecież nie wyrobię. Dlatego ta apka pokazuje mi czas, który mam do danego wydarzenia i dzięki niej wiem, że mogę sobie coś wrzucić na przykład przed czy pomiędzy i spokojnie się ze wszystkim wyrobię. Dla niektórych może się to wydawać dziwne, ale ja tak mam i mi takie działanie pomaga, więc nie przejmuję się opinią innych, tylko działam zgodnie z tym, co mi się po prostu sprawdza.
Kolejne narzędzie to Notion. O Jezus, to moje odkrycie końcówki zeszłego roku. Ja używam go aktualnie do bardziej takiego szczegółowego planowania projektów, na przykład właśnie każdego odcinka podcastu. Wciąż się tego programu uczę. Obejrzałam już chyba ze 20, jak nie więcej, filmików na YouTubie odnośnie jego obsługi i tego, co tam można w ogóle robić, bo mam mega super dużo funkcji. Staram się oczywiście, żeby w ogóle pracowanie na tym programie nie zajmowało mi więcej czasu niż samo jakby działanie, bo to jest coś, co także było moją zgubą w poprzednich latach. Ja więcej planowałam i, wiecie, zapisywałam, niż realnie robiłam. W Notion na ten moment stworzyłam pewnego rodzaju szablon, w którym zapisuję pomysły i tematy odcinków, harmonogram nagrań, pomysły na ich promocję później na social mediach, jakieś właśnie ciekawostki, źródła itd. Mam też szablon, w którym w łatwy sposób mogę na przykład zapisywać książki, które czytam i wybrane z nich cytaty. Pozwala mi to później po prostu w prosty sposób wyszukać to, czego aktualnie potrzebuję i móc wykorzystać to na przykład w odcinku podcastu. Może być zarówno wirtualna, ale może być też taka normalna, korkowa, na której umieszczamy sobie inspirujące obrazy, zdjęcia, nie wiem, cytaty, jakieś słowa kluczowe albo elementy, które w ogóle symbolizują to, co chcemy w życiu osiągnąć. Myślę, że pomaga to jasno zobaczyć to, czego aktualnie pragniemy. I mam wrażenie, że taki codzienny kontakt z taką tablicą przypomina nam o naszych marzeniach i może trochę pobudza do działania. Ja mam taki visionboard na tapecie na kompie i na telefonie. I myślę, że jest to taki dodatkowo takie kreowanie pozytywnego myślenia. Trochę myślę, że też ułatwia skupienie się na tym, co chcemy przyciągać do swojego życia. Ja w ogóle tworząc taki visionboard staram się nie ograniczać i tworzę coś w stylu rodzaju takiego wizji swojego idealnego życia. Nie skupiam się na tym, czy aktualnie mam na przykład takie zasoby finansowe, żeby spędzić, nie wiem, wakacje na jakimś luksusowym jachcie. Myślę, że w ogóle to tworzenie tych vision boardów to taki fajny, kreatywny i inspirujący proces, który pozwala nam skupić się na swoich priorytetach i wyznaczać kierunek, w którym chcemy działać. Nawet jeśli w danym roku na tym jachcie się nie pojawię, to myślę, że sama wizja jest pozytywna. Myślę, że najwyższy czas zmierzać do końca tego odcinka. Chociaż myślę, że spokojnie też mogłabym gadać i gadać i gadać, bo jest to temat, który serio mocno ze mną rezonuje i mam wrażenie, że przeszłam długą drogę i na swoich własnych błędach sporo się nauczyłam. To, z czym chciałabym Was zostawić, to to, żebyście nie starały się zmieniać całego swojego życia od razu. Spróbujcie sobie wybrać jedną rzecz, którą chcecie, nie wiem, poprawić w swoim życiu i zaplanować pracę nad tym przez, nie wiem, tydzień.
Zamiast pisać schudnę, napisz: w tym tygodniu 3 razy będę chodzić na bieżni przez 30 minut. I wpisz to w kalendarz, w konkretne dni. I monitoruj postępy. Sprawdzaj, czy to działa, czy nie, co wymaga modyfikacji, no bądź po prostu elastyczny, elastyczna. Odnośnie narzędzi czy technik, o których wspomniałam, musisz też pamiętać, że każde narzędzie czy technika musi być dostosowane do ciebie, bo nie wszystko, co działa u mnie, sprawdzi się u ciebie i to też jest okej. Po prostu szukaj swoich sposobów, a jeśli jakiś mój ci się sprawdzi, no to bierz i nawet się nie zastanawiaj. Ale też zupełnie nie przejmujcie się, jeśli jesteście osobami, które nie robią żadnych postanowień, nie stawiają sobie celów i nie czują potrzeby robienia tego. Myślę, że to też jest okej. Bardzo dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to podzielcie się nim z kimś, kto może też potrzebuje wsparcia w planowaniu nowego roku. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, czy to tu, czy na moim Instagramie PaniMajo, do subskrybowania i dzielenia się tym dalej, bo ja doceniam każde wsparcie. I pamiętajcie, bez zmian nie ma zmian. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!